Niektóre przyjaźnie są jak papier toaletowy. Im bliżej końca, tym szybciej chcesz je zerwać. Mój przyjaciel z pracy, Marek, zawsze miał tendencję do zapominania portfela. Kiedy szliśmy na lunch, zawsze kończyło się na tym, że płaciłem ja albo ktoś inny. Oddam ci następnym razem, mówił, ale następny raz nigdy nie nadchodził. Pewnego dnia zorganizowaliśmy małe wyjście w piątkowy wieczór. Kino, potem drinki. Jak zwykle, kiedy przyszło do płacenia, Marek nagle zauważył, że jego karta nie działa. Tym razem jednak byłem przygotowany. Nie ma problemu, powiedziałem, wyciągając gotówkę. Płacę za ciebie, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Zapytał, już sięgając po drinka. Że teraz wszyscy zobaczą, ile mi jesteś winien. Wyjąłem kartkę i długopis, wypisałem dokładną kwotę i podałem mu. Podpisz tu, że się zgadzasz. Serio? To tylko kilka drinków. Właśnie dlatego nie powinieneś mieć problemu z podpisaniem. Roześmiał się nerwowo, ale podpisał. Reszta wieczoru minęła normalnie. Następnego dnia w pracy wywiesiłem listę na tablicy w pokoju socjalnym. Nie tylko z ostatniego wieczoru, ale z wszystkich sytuacji, w których Marek zapomniał zapłacić. Kwota była całkiem spora. Ludzie zaczęli komentować: o, to ty jesteś tym legendarnym darmozjadem. Kurczę, a ja myślałem, że tylko ja płaciłem za niego kawę. Marek był purpurowy ze wstydu. Próbował się tłumaczyć, że to żart, ale nikt już nie dawał się nabrać. W końcu przyszedł do mnie i wręczył gotówkę. Masz, teraz możesz to zdjąć. Nie, odpowiedziałem. Zostanie tam do końca tygodnia, żebyś pamiętał. Od tamtej pory zawsze ma przy sobie portfel, a ja cieszę się, że mogłem pomóc mu w rozwoju.